Cykor, kurde.
Prawie, ale cykor! Ale cykor, Guzior.
Nie no, idę powoli! Jestem.
O nie no O, to jest po prostu...
No.
Co gość? Siema, jestem Guzik, a dzisiaj razem z Hogatym, Sylem oraz Shepardem zagramy mega ciekawy wyścig kaskaderski w GTA Online, czyli taki tor przeszkód. Dużo zabawy, śmiechów oraz ciekawych tematów, czyli zupełnie jak na moim Instagramie, na którego was serdecznie zapraszam, bo tam lecimy teraz po 1500 followersów, więc wbijajcie, wbijajcie, tam są fajne, ciekawe rzeczy, może czasami Q&A, czasami super zdjęcia, więc wpadajcie. No już nie przedłużam i zapraszam was na ten mega, hiper ciekawy odcinek z GTA Online. Miłego oglądania.
Multi-parkour mod. Powiedz Sylo, powiedz Sylo, powiedz Sylo.
No powiedz Sylo.
Dobra.
Powiedz, multiparkour mod, szybko, teraz.
Dawaj, dawaj.
Multiparkour mod!
<laughs>
Ojej, widzowie, o tak,
Sorry, chipsa musiałem
Smacznego wszyscy w
multiparkour mode.
zagryźć.
komentarzach, poprosimy smacznego dla Syla.
Smacznego, smacznego.
Dokładnie. I proszę nie jeść dla nagrywka w ogóle.
Jest godzina 22:30, a my nagrywamy to już czwartą godzinę 12 grudnia, czat.
Czego nie? Ja lubię chrupeczki se zagryźć.
Także
O kurka.
Nie, bo
mam nadzieję, że...
Tuż przed świętami.
widzowie często piszą w komentarzu, że też jedzą w tym momencie. No chcę być solidarny z widzami i sobie też z nimi chrupka zagryzę czasami.
No, też to zrobiłem, Hogaty, też to zrobiłem.
Napiszcie smacznego i co jecie.
Smacznego, widzowie.
I smacznego, widzowie, i co
Jak tam Sylo wyskoczył.
No, właśnie zrobiłem to samo wcześniej, tak
jecie.
Jezu, aż mi ucho
słodko.
Też smacznego dla widzów.
swędzi.
Jezus Maria,
Jezu, jak to nie
No, smacznego dla widzów.
ten Toros jest jakiś do Pilzna.
skręca! Nie skręca to w
No.
Ta wiesz, jak on w prawdziwości jest fajny?
ogóle. No bo to jest to Lambo.
No tak, Lamborghini Urus.
Lamborghini.
Lamborghini!
Lamborghini.
Urusik.
Lamborghini Urus.
Tak ładnie wygląda.
Nie wjeżdżaj mi w dupsko.
Nie wjeżdżam.
To ja ci wjadę.
No, taka fura. Piękne, piękne auto. Piękny samochód.
Albo nie. Bella ciao, bella ciao.
Shepard! No nie.
Ale głupi pysk poleciałem.
Ty, ale tu też się da przejść.
Nad Shepardem.
Shepard, gdzie ty się teleportowałeś? A, ty na dół spadłeś.
No na dół.
No, teleportowałeś się w ogóle, Shepard, tam na dół.
No. Bo mnie leżałeś na schodach cały czas i nagle
E? Tak? A tak.
U mnie się nie teleportował.
na dół się pojawiłeś.
Tak, u mnie też.
Ha! Siema, elo.
<clears throat>
<laughs>
Ej, co jest?
No.
No, ale chłopa,
No nic, no co, cheater.
Ale nie, przewróciło mnie.
O, nie.
No wiesz, Guzik, jak się po schodach nie umiesz chodzić.
+1.
A Hogatego też przewróciło. I co, i co?
No,
No i
O,
bo on się potknął.
gówno.
+1. Bo też nie potrafię.
Dobra.
O nie, panowie, o nie, nie.
<clears throat> Nie, no nogi. Ręce mam z chipsów, najgorzej.
To będzie miał farta, la la la. Guzik, gdzie ty się pchasz na parkurze?
Ej, czemu mnie tak wywaliło do...
No co ty myślałeś, ta woda utopić potrafi, Guzik.
Ja pierdzielę. Zgupia woda.
No, po to właśnie jest ta woda, gość.
No jeszcze fala jakaś gigantyczna. Ja pierdziu.
No, to
A nie ma fal.
Gigafalo.
chodzi.
O Jezu, ale tu jest stromo.
A to auto jedzie po takie rzeczy, on mocny jest.
Dobra, S.
O nie, no ja nie mogłem podjechać. Przez to.
Urusik to jest potężna fura.
Tak.
Ale to nie jest Urus, tylko to jest Toros.
Byłem fajnie rozpędzony. To ciul.
O, już jesteśmy na górze.
Guzik, pal te wrogi stąd, bo przez kolejnego zara nie przejadę.
<laughs> Guzik intuje gierkę?
O.
Jezu, klawiaturę mam z chipsów, nienawidzę czegoś takiego.
Dobra.
Najgorzej.
<laughs> To kup z jakiejś normalnej firmy.
To... Haha! To było zabawne.
<laughs>
No udało ci się tak, Guzik, no.
To było takie. <laughs> No.
Lepsza klawiatura niż prawo jazdy.
No, Jezus!
Jakby nie patrzeć.
Ej, co jest? Ej, Sylwester, właśnie w tym momencie zrobiłeś mi rampę z mordy.
Guzik. <laughs> Fajną...
Znaczy ja zrobiłem bardziej z twojej, sorry.
Nie tylko teraz.
Siema Shepard, fajna rampa.
Ale że mnie tak podniosła ta fala?
Ja się skradam z tą Sylopa.
Dum, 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 dum.
No, co się tak skradasz? <laughs> Jakbyś telewizor miał wynieść zaraz.
A co się tak skradasz?
<laughs> Kurde.
<laughs> Shepard!
<laughs>
Sam się pchałeś, sam się pchałeś.
Gepard, Gepard, no.
No sam się pchałem niestety. Bo nie działa ten kontrol jak ma działać.
Nie, no też spadłem.
<laughs> Nie działa ten kontrol jak ma działać, no.
Uff, wreszcie.
Za kapsek wcisnąłem i on też sobie idzie tak spokojnie.
Dobra, dobra.
Nie, ale ja wolę, żeby się skradał.
No ja tak samo.
No to dobra, skradaj się.
Masz większą kontrolę.
No niezła kontrola. Mhm.
Ja to wolę mieć kontrolę nad swoim ciałem.
A wyście tego nie przeszli?
Nie.
Nie, jeszcze.
Ja jestem z tobą.
A. Dobra.
Co tam robisz do góry?
Proszę mnie się odsunąć, dziękuję.
Nie no!
Ty, Sylo, a ty oglądałeś kolejne odcinki tego serialu naszego ulubionego, by the way?
Jakiego, co? Jakiego?
Sylwester?
Jakiego? Rolnika?
Ta.
Tak. Na bieżąco, z senzorkiem oglądałem.
O, fuck, myślałem, że gdzieś pooglądamy.
I pyk.
No, ale mógł zerknąć jeszcze raz. Fajne dymy były.
Po cichutku, po cichutku.
<laughs> Komentowałem. Mocno. Ale już imba dużo na
Dawaj, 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 go, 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 go,
No
pudełku dzisiaj czytałem.
go.
Jezus Maria.
Nie! Ja pierdzielę! Za wcześnie
Bo do
Tak.
skoczyłem, ale...
Józefa
No.
O.
typiarki się na Facebooku spryły, które były w rolniku.
Dobra. Za pierwszym, łatwo.
Te grażynki.
Jak one mogły?
No, a śmieszne.
Jak one mogły?
A co on zrobił? Takiego, że się spruły.
Co zrobił?
Coś tam powiedział nie tak w wywiadzie chyba. Kolejny spoiler. Przeglądając Instagrama zobaczyłem, że chłop na weselu był z taką typiarą. Ha? A, i tam spoiler jest w odcinku.
Oj, oj, oj.
I w kolejnym odcinku będzie wiadomo, o co jest grane już, no.
Uuuu.
Uff. Ale pocisnąłem.
Ale nie spoileruję więcej, pooglądaj sobie sam. No, bo fajny ten ten.
O, co jest? <laughs>
Ej, teleportowałeś mi się w ogóle!
Nie, ja tutaj się wdupię na tej ryj. O, pantarej, wszystko płynie.
Dobra, toro, toro.
Dobra, doganiamy ich, doganiamy ich.
No jeszcze jest kawałek, oni już biegną, ja dopiero jadę. Ło, jedź wolniej trochę.
Oni już biegną, Shepard, jak coś.
Jezu, ile ja bym dał, że się takim Urusem przejechać w prawdziwości.
Nie!
<laughs> Oj, coś chyba słyszałem, że...
Przejechać? A może mieć na własność?
Ty debilu, skaczesz,
Co? Ja chciałbym się mega przejechać takim autkiem.
Ja to bym chciał mieć takie na własność.
no!
Ja wolałbym się przejechać, żeby się potem...
Nie no, do własności już nawet nie mówię. Nie stać by mnie było na utrzymanie tego, ale...
Nie, ja bym się wolał przejechać, żeby potem się nie martwić co każdej nocy, czy mi przypadkiem go nie puknęli albo nie rąbnęli, także.
Nie, no to już wiesz.
Ale to też trochę taki, no, przyps.
Jak cię stać na tego Urusa, to się nie patrzy, czy cię puknął, czy cię nie puknął.
Ale nie, ja bym się bał po prostu, wiesz, że zostawiasz na przykład sobie na ten, pracujesz na to ileś lat, a jakiś debil jeden z drugim.
No ta, no ta.
O, żeż ty!
O jo, co tam się wydarzyło?
Wow, fajnie.
Nie wiem.
Fajnie.
Właśnie wam zrobiłem drogę, nie ma sprawy.
Szkoda, że tak późno.
Dzięki, dzięki. <laughs>
A że Suicider tam poszedł?
Ty to wybucha dalej?
Dobra.
Ja nie wiem.
A że chłop tam biegnie po prostu?
Ej, co tam fura stoi jakaś?
Dobra, to ja też. Dobra, kurde, ja się tu...
Który tam powoli szedł frajer drugi?
Ja szedłem jak jakiś
Guzior.
No, <laughs> guzik!
cykor. Ja tam jak cykor, kurde.
Frajer, ale cykor! Ale cykor, guzior!
Nie no, idę powoli! Pietrek!
O nie no O, to jest po prostu...
No.
Co gość?
A Shepard, jak ty guzika rozwaliłeś?
Widziałem, no bo wjechałem w niego samochodem.
Ja pierdzielę.
Teraz na samym końcu był.
Czemu nie? Co?
Nie wiem, co się stało.
Ale bym cię zwyzywał za taką akcję.
O.
No wydupiaj stąd,
Nawet nie próbuj.
Dawaj go, dawaj go.
Nie robi się tak.
Żartowałem, no nie staj dalej.
Ale ja go tak po prostu, tak wsteczny wjechałem i on tak
To było chamskie akurat.
Ale to nie, ty tylko podjechałem, nie miałem nawet
się trąbił na końcu. Ale no nie no.
No ale tak, ale tak jak guzik dostał strzała, to się nie
zamiaru strącić ciebie. No, no.
Ale to nie to, ale guzik zasłużył za
robi się tak.
Jezus
wcześniej.
A co to auto?
Maria, guzik, co ty robisz tu?
Już jestem z nim fair.
A czemu to auto nie jedzie?
No ja.
Guzik, jedź!
Ej.
Guzik, jedź, a nie, no pa!
No to podjeżdżać nie chciał.
Ej, czekaj, jak tędy przejechać?
Srak guzik jedź, bo czas wejtuje.
Ty, czekaj, jak tędy przejechać?
Tak, włosa jakieś nie.
A, no nie mogę, no.
O.
Palewkę!
To jest, długie respy jeszcze.
Ale Jezus, ale jak guzik mówi, tak totalnie zwracał na mnie uwagi i w pewnym momencie dostał takiego strzała po prostu.
Czemu to auto się tak wieszają?
A, to było chamskie z mojej strony, ale jakoś tak czuję się a little bit satisfied.
No, giga chamskie to było bez kitu.
A chłop tak przejechał sobie po prostu teraz?
Nie, właśnie też przedtem nie mogłem, guzik, to zależy jak cię wrzuci.
Ja pierdziu.
Nie, trzeba trochę z tą,
Tak samo.
Właśnie, powinna być opcja skipu
Pojechałem już normalnie.
To skipa chciałeś zrobić na tych bramkach?
jednego poziomu.
Jezusku.
Mhm. Chciał zrobić.
Nie, nie, tam jakby wiesz, na pierwszym dosłownie tym można było próbować.
A, że przeskoczyć od razu na pełnym speedzie, no.
Tak.
Ty tutaj na pełnym.
Dobra.
Tam poślizg zrobiłem.
O Jezu!
Dalej fura będzie z przodu?
<clears throat>
Mhm. Tak.
I dobrze. Z buta to mi się nie chce iść.
Jedzie fura, brum, brum.
Jak prawdziwości, ja nie lubię z buta chodzić.
Daleka na nikogo. <laughs> Na koniec wolno, na koniec wolno!
O, i te drugie? Te drugie to od razu przejechałem samochody. A te pierwsze to musiałem tyłem wjechać.
No widzisz, guzik. Co?
No, tyłem sobie wjechałem, bo jest wyższy tył od przodu.
Chłopie przegambinował.
Trzeba było, kurde, od razu tyłem tam wjeżdżać, a nie się pieprzyć.
Hogaty, gdzie ty jesteś?
Jadę.
Pietrek. Nie!
Hogaty, halo?
Tylo!
Nie wiedziałem, że tutaj trzeba wolno jechać, co?
Tylo!
Tam dzida, bo tam trzeba doskoczyć do punktu.
Mhm.
Czy Hogaty się na to zbejtował?
Nie mogę jechać szybciej!
Ej, Hogaty się na to zbejtował.
Chyba się zbejtował.
Zbejtował. Dlatego po mojej jakiejś reakcji nie
Czekaj, jeszcze raz sobie
XD!
było żadnego
podjadę.
XD!
komentarza Hogatego.
Pietrek.
No wiesz, że ja muszę sobie jeszcze raz śmignąć.
Ale po co dałeś więcej tego?
No mówię, zaufałem.
<laughs>
Już wiem, żeby nie ufać Shepardowi.
Ja na mapę zerknąłem, widziałem, że punkt jest daleko, wiedziałem, że Shepard to powiedział, to taki luk na mapę zrobiłem, mówię, o nie.
Nie! Ale pepega.
Tam jest bait.
O.
Nie na tym,
O.
Uff.
Sylwester!
Tam jest meta.
Ja pierdzielę.
Jocie chrupia.
Jak motocykl macie, to możecie poczekać na siebie.
Ziup. Ziup.
Dobra, z buta.
Bieganko, bieganko.
Nie no, ale jakiego zrobiłem fikoła?
Ty guzik, ty grasz laską. O,
No zawsze, to jest Artusia.
O!
Jak się nazywa?
Artusia.
Dobra, czekam na ciebie, Sylwester.
Dobra.
Ja pierdzielę, jakbym...
Elo?
Ja już biegnę.
Ojejku.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Biegnij na pełnej prędkości.
Ty, Guzik, gdzie jesteś?
tutaj musisz, masz jeden przeskok i musisz potem na wolno.
Rampy.
Ma to się Hogaty właśnie u mnie zbejtował, więc musisz na wolno teraz. Na to zielone.
A, to poczekaj na ciebie, Guzior, chwila.
Na wolno, na wolno, tak, tak, na wolno.
Czekaj, czy nie?
Ta, możesz poczekać!
Czekaj, no.
No to już, no to my z Piotrkiem kończymy ten wyścig, Guzik, jest.
A, myślałem, że...
Nara.
Bejcik.
Wiesz, no, słuchać jeszcze potrafię.
No, myślałem, że właśnie nie.
Ale oponki normalnie jak moje, takie duże.
Wesele jedzie.
<laughs>
Nieśmieszne.
A mnie bawi. <laughs>
To najważniejsze.
XD, XD, XD? No oczywiście, że XD. XD! <laughs>
Bo prosimy na czacie wykrzyknik mutek guzik.
W ogóle wczoraj w nocy oglądałem wywiady i dwa telefony mi się rozładowały.
To jak oglądałeś?
A kto pytał?
Słyszałem w ogóle, że Pudzianowski miał jakiś tam problem.
Ciekawostka.
<clears throat> Jakieś nożownicy mu tam znowu firmę
O?
On kiedyś już coś takiego miał chyba, co nie?
porysowali mu coś. I żeby przestawiał nadgarstki tym ludziom.
O kurde, co ty gadasz? <laughs>
Ale on przecież nie wie, kto to.
Dobra, dobra, pyk i myk i cyk. No i ostatnia prosta.
Musisz na szybko.
I pyk. I cyk. I elo. O kurde bele, jeszcze chodzonko.pl. Dobra.
Pewnie jeszcze na kontrolu będzie to robił. Na frajerze.
Dobra, bo właśnie, bo mnie jeszcze znowu jakiś, kurde, gość wyprzedzi normalnie, a potem jeszcze dostanę w mordę od bagażnika samochodu.
Jeszcze nikt nie wyprzedzi guzik.
Weź go tam motocyklem śmignij. Ej, chodź go śmigniemy motocyklem, no.
Ej, weź go tam motocyklem. Proszę was, zróbcie to.
Nie no i se.
Biegnij se, biegnij już.
Błagam was, no błagam was, no.
<clears throat> No jedź, Piotrek.
A.
<laughs> I Pietrek we mnie.
Dup.
Dup.
Lub.
Pdum.